Cześć, witam w kolejnym odcinku. Jesteśmy przy wejściu do schronu prywatnego hrabiny Magdaleny Łoś. Wejdziemy sobie teraz do środka. Obiekt został zlecony. Powstanie obiektu zostało zlecone w 1938 roku przez hrabinę Magdalenę Łoś, ponieważ było nieuniknione, że zbliża się wojna. Schron powstał w 1939, lecz z tego, co mówią różne źródła, tej pani nie było już w Polsce. Idziemy sobie dalej, jak widać tunel. Zapach nie jest za przyjemny. Zaraz sobie tam pójdziemy, tam jest główna komora. Tutaj jest, trzeba uważać, jest najprawdopodobniej pozostałość po latrynie, którą posiadał ten schron. Idziemy sobie dalej. Schron posiadał też ogrzewanie. Także było tutaj dość komfortowo. Główna komora mogła pomieścić kilkanaście osób. No już nie będę komentował, jaki jest stan tego miejsca. Znajduje się on przy bulwarze w Gdyni. Może to dlatego. Tutaj widać są pozostałości po pryczach, które tutaj były. 12 osób mogło tutaj mieszkać w dosyć komfortowych warunkach. Tam dalej jest zasypane wejście, więc nie będziemy tam wchodzić. No, butelek jest dosyć dużo. Wracamy. Jest to no dosyć mały obiekt. Schron był ogólnie też gazoszczelny. Także myślę, że to by było na tyle. Jeszcze pokażę wam, jak to wygląda z zewnątrz. Ten tunel bardzo fajnie wygląda. Nie wiem, czy ktoś by chciał tutaj przyjść. Jest bardzo zaśmiecone to miejsce. Wyjdziemy sobie teraz.
Tym bardziej, że jest dosyć często odwiedzana.
No to właśnie to oznacza, że wejść trzeba się przedostać po kupie śmieci. Wychodzimy na powierzchnię. Tak to wygląda jeszcze od zewnątrz. Okolica. Myślę, że to było na tyle z tego odcinka. Będzie on dosyć krótki. Wrzucę to może jeszcze z jednym filmem, bo nie wiem, czy opłaca się wrzucać jeden film taki krótki. Zobaczę jeszcze. To było na tyle. Pamiętajcie, żeby oceniać, komentować.